Agencja Rozwoju Regionu Kutnowskiego organizuje pierwszy turniej przedsiębiorczości młodzieży powiatu kutnowskiego Twój biznes przyszłością regionu.
Projekt spotkał się z pozytywną opinią Narodowego Banku Polskiego. Dostaliśmy na jego realizację dofinansowanie. Projekt ten realizowany jest Narodowym Bankiem Polskim w ramach programu edukacji ekonomicznej. To jest część działań i aktywności Narodowego Banku Polskiego.
W projekcie mogą wziąć udział uczniowie klas pierwszych wszystkich ponadgimnazjalnych szkół z powiatu kutnowskiego oraz nauczyciele prowadzący w szkołach zajęcia edukacyjne z zakresu przedsiębiorczości. Celem projektu jest pobudzenie postaw przedsiębiorczych u uczniów szkół średnich oraz podniesienie poziomu wiedzy dotyczącej zakładania własnej działalności gospodarczej.
Chcemy pokazać im, że zarówno ze strony miasta, jak i powiatu są narzędzia, które sprzyjają pewnym postawom związanym z prowadzeniem własnej działalności gospodarczej, że przekonanie ich, że to miejsce jest dobrym miejscem na prowadzenie własnego biznesu.
Zajęcia w ramach turnieju będą miały charakter wykładów, warsztatów, zabaw z grami i będą dotyczyły różnych aspektów psychologii biznesu, sporządzania biznesplanów, pozyskiwania środków zewnętrznych na założenie i prowadzenie własnej firmy, a także rywalizacji.
Pierwszym takim działaniem w ramach naszego projektu jest spotkanie w Kutnowskim Domu Kultury, który jest naszym partnerem, z psychologiem biznesu. Kolejne zajęcia będą już miały charakter takich warsztatów i wykładów. Będziemy uczyć młodzież sporządzania biznesplanów, będziemy uczyć ich, jak się pozyskuje zewnętrzne środki na prowadzenie własnej działalności gospodarczej. I również przewidujemy taką lżejszą formę zajęć. Będzie to taki mini turniej gier ekonomicznych. I tutaj naszym partnerem z kolei przy realizacji tego działania będzie nam pomagała firma G3, dystrybutor takich gier planszowych, który jest jednocześnie sponsorem. Myślę, że jest to atrakcyjna forma spędzenia czasu, takiej integracji dla młodych ludzi.
Projekt ma charakter konkursu, a dla uczniów przewidziane są cenne nagrody, m.in. laptopy, tablety, zaawansowane kalkulatory naukowe i gry.
Jak już powiedziałam, że jest to formuła konkursu, więc trzeba zawalczyć o te nagrody. Będziemy chcieli, żeby już ta grupa nasza wybrana w trybie konkursowym 40 uczniów, którzy właśnie przejdą do tej ostatniej fazy, sporządziła swój własny biznesplan. I ostatecznie komisja konkursowa wyłoni najlepszy Najlepsze biznesplany, które, tak jak mówiłam, zostaną nagrodzone.
Całe przedsięwzięcie realizowane jest w okresie od 2 marca do 20 maja 2016 roku. Patronat honorowy objęli starosta kutnowski i prezydent miasta Kutno. Partnerami projektu są Kutnowski Dom Kultury i firma G3, patronami medialnymi Media ARRK i Media.